Boże, Stwórco Wszechświata, Ty stworzyłeś najdoskonalszą istotę, jaką jest człowiek. Wlałeś w serce człowieka miłość. Poleciłeś, by ludzie wzajemnie się miłowali, nie tylko w rodzinach, nie tylko we wspólnotach narodu, ale i we wspólnotach międzynarodowych. Boże, Ty jesteś Ojcem każdemu człowiekowi. Jesteś Ojcem całej ludzkości. Ludzie są Twoimi dziećmi, a wzajemnie dla siebie braćmi i siostrami. Skażona natura ludzka grzechem pierworodnym za podszeptem szatana wybiera często nienawiść i zbrodnię. Gdy człowiek zabija człowieka, brat zabija brata, gdy naród wypowiada wojnę drugiemu narodowi. W tragiczną osiemdziesiątą drugą rocznicę zbrodni katyńskiej i w dwunastą rocznicę katastrofy lotniczej pod Smoleńskiem pragniemy jako synowie i córki polskiej ziemi wyrazić pamięć i cześć dla naszych rodaków, którzy zginęli na nieludzkiej ziemi. Boże, spraw, aby męczeńska krew naszych rodaków była ziarnem przyjaźni między narodem polskim a narodem rosyjskim, by nie było łez i cierpienia w powiedzeniu: ludzie ludziom zgotowali ten los. Niech te młode drzewka dęby pamięci śpiewają duszom pomordowanych u tronu Boga i Królowej Polski żołnierską pieśń: śpij, kolego, w ciemnym grobie, niech się Polska przyśni Tobie. Prosimy Cię, Boże, obdarz ich wszystkich szczęśliwością wieczną przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Do Pana módlmy się. Boże, Duchu bicia wszelkiego, który śmierć zdeptałeś, a szatana obezwładniłeś i darowałeś życie Twemu światu. Sam, Panie, daj odpoczynek duszy zmarłych Twoich sług, wszystkich tragicznie zmarłych w Katyniu, w miejscu światłości, w miejscu pełnym zieleni, w miejscu odpoczynku, skąd ucieka boleść, smutek i westchnienie. Przebacz im jako dobry i miłujący człowieka Bóg wszelki grzech popełniony przez nich słowem, uczynkiem i myślą, gdyż nie ma człowieka, który by żył i nie zgrzeszył. Ty bowiem jedyny jesteś bez grzechu, sprawiedliwość Twoja jest sprawiedliwością na wieki i prawo Twoje jest prawdą. Albowiem Ty jesteś zmartwychwstaniem i życiem i odpoczynkiem zmarłych Twoich sług, Chryste Boże nasz, i Tobie chwałę oddajemy z niemającym początku Twoim Ojcem i z Najświętszym i dobrym i życiodajnym Twoim Duchem, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Panie, błogosławiony naród, który wzywa imienia Twojego, prosimy, wysłuchaj nas, gdy pierwsze chcemy dziękować za naszą ziemską ojczyznę, za Polskę. Ale zachowaj naród nasz od złego, od wszelkiego fałszu, obłudy i spraw, byśmy nieustannie mieli przed oczyma cel naszej pielgrzymki, niebieską ojczyznę. Wypełniaj nas duchem pokoju. Dziękujemy, że my w Polsce możemy żyć w pokoju z Tobą. Daj go naszym domom, rodzinom, kościołom, naszemu miastu, rządzącym naszym krajem i spraw, by Twój pokój wypełniał serca wszystkich Polaków, a także zamieszkał w sercach zwaśnionych i skłóconych. Dopomóż nam mocą Ducha Świętego czynić pokój, wnosić go w sercach naszych bliźnich i okazywać miłość także naszym przeciwnikom. Spraw, by Twój pokój nie tylko mieszkał wśród nas, Polaków, ale zamieszkał tam, gdzie toczą się wojny, spory, gdzie pełno nienawiści, gdzie ludobójstwo, gdzie pełno gwałtów, mordów. Dopomóż przez Ducha Świętego kroczyć drogą, którą żyjesz. Ale prosimy także o tych, którzy zostawili ofiarę swojego serca i życia na ołtarzu naszej ojczyzny, tam na nieludzkiej ziemi, którzy zginęli w czasie katastrofy smoleńskiej. Miej ich rodziny w swojej opiece, a niechaj miłość Twoja emanuje z ich życia teraz i na wieki. Wysłuchaj, gdy jako jedna rodzina chcemy zawołać do Ciebie słowami, jak wołali ci, których odwołałeś tam na wschodzie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki wieków. Amen.